Witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Dark Dragon. Dawno mnie nie było, jest to spowodowane moimi wymaganiami sprzętowymi. Mianowicie aktualnie siedzę na G T X tysiąc pięćdziesiąt Ti i, i piątce siódmej generacji i nagrywanie czegokolwiek sprawia mi, szczerze powiedziawszy, ogromną trudność. Nie dość, że spadają F P S-y, to jeszcze często mi wyrzuca blue screena podczas montowania w Sony Vegasie. I no, jeśli widzicie ten film, to oznacza, że procesor dał radę się przełamać i jestem w stanie nagrać na, dla was powtórkę z World of Tanks. W sumie co niektórzy z was bardzo to chcieli, więc y, nagrałem właśnie o moją ostatnią bitwę, jaka mi się trafiła na lisie. Y, ogólnie pobiłem swój rekord, jeśli chodzi chyba o wszystkie ósemki. Oczywiście nie obeszło się bez y, troszeczkę farta i troszeczkę nie farta, dwa w jednym, no, wszystko się nawzajem musi kumulować. Jak widzicie, zająłem sobie chyba najlepszą pozycję na tej mapie, czyli środek. Osobiście lubię tutaj jeździć z powodu tego, że wszędzie mam tu przestrzał, w dodatku widzę bazę. No i sytuacja na dzień dobry niezbyt kolorowo się tu y, rysuje. Jak widzicie, y, czołgi nieco wyższego tieru wjeżdżają tutaj nam, a tutaj większość moich sojuszników jest na low. Ja jeszcze nie przebijam pestek. Postanawiam przełączyć się na gold, ponieważ yy, chcę mieć jak najlepszą skuteczność. No i można powiedzieć, że byłem trzy na jednego. No i jak to skomentować? Ogólnie przeciwnicy postanowili urząd- urządzić sobie cosplay yy, ataku ruskich na Ukrainę. Jestem tutaj sam, jak sami widzicie, na tej mapie. Do tego jeszcze Arta im pomaga, tylko nie do końca skutecznie. Mi tutaj wszystkie pestki ładnie siadają. Nie można tego powiedzieć o przeciwnikach. Totalnie nie umieją celować, szczególnie ten C S. Nie chcę za bardzo we mnie strzału, ponieważ prawdopodobnie nie wie, czy przebije. Ja tutaj na spokojnie się z nim sklejam i objeżdżam go.
No i pakuję mu ostatni pocisk. W ten oto sposób udało mi się wyjść z tej sytuacji. I dziwnym trafem straciłem na tej sytuacji naprawdę bardzo mało H P. Moje plany teraz sięgają e, takiego typowego kampienia i wystrzelania wszystkiego, co mi w rączki wpadnie. A jest tego całkiem sporo. Tam się pojawił I S trzy. Nie do końca wiedziałem, czemu się na nim na początku nie skupiłem, ale no wyszło na to, że wyspotowałem chińskiego T D K, no i oddaję mu tu kilka strzałów. Przy okazji dostaję po spocie. No i po-, postanawiam wrócić do tego I S A trzy. Tutaj zamierzam wykorzystać taki nie za długo bug mapy. No korzystam z tego, że chłop nie strzela, mimo że mógł. No i tutaj właśnie widzicie ten bug. On widzi tylko pewną część gąsienic, za to ja widzę jego praktycznie cały czołg. Mogę spokojnie mu oddawać pestki. No i wyczekuję na to, jak w końcu tutaj się mi pojawi po raz kolejny. No ale coś nie zamierza się wychylać. W końcu się wychylił, ja oddałem pestkę, złapałem go na permie, arta mu jeszcze poprawiła. No i znów wykorzystuję buga. Chłop obrywa, no ale ja też. Postanowił przełączyć sobie na golda, co właśnie zwiększyło jego penetrację. No i udało mu się przebić. A ja dalej oczekuję, że wychyli się po raz kolejny. Tutaj arta też zamierza mnie skończyć. Ogólnie jeśli chodzi o znaczek R N G, to w sumie nie polecam z nim grać. W ogóle jeśli macie jakieś odznaki, to nie, nie, nie polecam ich zakładać jakoś takich super mega wyróżniających się, ponieważ z doświadczenia wiem, że to strasznie przyciąga ludzi. Po prostu cię fokusują za wszelką cenę, tak nie wiadomo dlaczego. W tej bitwie akurat tego nie widać, no ale mam masę takich głupich przypadków, kiedy to yy, ginę jako pierwszy, mimo że przeciwnicy powinni strzelać do innych celów, żeby je skończyć, albo mają po prostu do nich łatwiejszy dostęp, to mimo to wybiera mnie.
Wracając do bitwy, zajechałem tutaj na plecy przeciwnikom. Niczego się tutaj nie spodziewają. Tak w ogóle patrząc na grę niektórych, to mam wrażenie, że rzuciło mi totalnych pomidorów w tej bitwie. W ogóle nie patrzą na mapę, tak jak na przykład ten Light i K V trzy. W ogóle nie widzą, że ja tutaj jestem przez cały czas wyspotowany, strzelam do nich. Jedynie coś ta ich arta myśli, bo tutaj raz do mnie strzelała. No i też te pociski nie trafiają. Szczerze powiedziawszy, naprawdę tego damage'a mogło być tutaj więcej. No ale cóż. Wydaje mi się, że R N G mi oddało w tamtej akcji na samym środku mapy. I kończę czołg lekki. No i jadę dalej. Tutaj się zorientowałem, że mam pięć killi i mógłbym sobie zrobić specjalistę. Mam tendencję pisania na czacie takich informacji, ponieważ w sumie no fajnie, że można taki medal zdobyć, a też nie zawsze mam fart. Ogólnie jestem człowiekiem, który zamiast dobijać, to w sumie woli robić damage. Mam tak już od jakiegoś czasu, kiedy zacząłem bardziej patrzeć pod statystyki swoje. No i tutaj w sumie logiczna sytuacja, nie przebiłem, a P C R-y mają całkowicie mniejszą nominację pancerza, czy jak tam się nazywa. W sensie ich kąt przebicia jest nieco inny. No ale koniec końców udaje mi się zrobić siedem killi. I tutaj widzicie screeny końcowe. Ogólnie z bitwy jestem bardzo zadowolony. Yy... No i co, zostawcie lajka, subika. Ja jeszcze szykuję dla was materiał z Minecraftem. I do zobaczenia.